Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po pierwszym meczu finałowym pomiędzy G K S-em Tychy a Comarch Cracovią. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem po dogrywce G K S-u Tychy dwa do jednego. Poproszę o pomeczowy komentarz. W pierwszej kolejności trener gości pan Rudolf Rohacek.
Dobry mecz ze złym końcem. Tak bych to skomentował jednym zdaniem. jeden zero przegrywamy, we czwartek gramy drugi mecz w Krakowie. Dziękuję.
Dziękuję. Trener gospodarzy pan Andrzej Gusow.
Zgadzam się z trenerem, tylko że, że u nas z dobrym końcem dzisiaj jeden zero. Zadaniem jest doprowadzić chłopaków do siebie, przede wszystkim w, emocjonalnie, bo, bo za dużo tych meczy gramy, naprawdę to piętnasty mecz w tym playoffie. Za dużo hokeja, no ale myślę, że, że, że damy radę i przygotowujemy się na, Krak- na Kraków. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jakieś pytania do trenerów? Rozumiem, że nie.